Mamy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt trzy. Dobra, przełączam na słuchawki i zobaczymy, co to będzie. Proszę bardzo. N S U. Od roweru albo od motoru. No, ładna pamiątka po niemiecka. Chyba aluminium. Teraz na naparstek się trafił. Bije tu na czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści trzy. No, dosyć. Tym razem mamy pięć feningów pruskich. Bardzo ładny stan. tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty. Bardzo ładnie pokazał. Dosyć płytki dołek. Zobaczmy, jak to nas na wierzchu będzie. Przełączę na głośnik. trzydzieści, trzydzieści trzy. Może tak będzie widać.
No a w tym drugim dołku, bo dwa naraz wykopałem, tak yy, lekko przekopałem, coś takiego wyszło. To chyba guzik, ale taki ładnie zdobiony. Proszę zobaczyć. Pięknie pokazywałem. Ale ładny guziczek. Tak mi się wydaje, że to guzik z tymi dwoma dziurkami. Nie wiem, czy to będzie widać. No. Także jedziemy dalej. Teraz wam pokażę, jaki tu jest śmietnik. Wszędzie sygnały na stal. Tak, i to jest ten dołek, co, co tą pięć fenigów znalazłem. No i tutaj są same śmieci. I w tych śmieciach znalazł. <clears throat> Takie podwójne bicie, a tu naparstek, ale taki duży. Chyba na kciuka. Już drugi naparstek. No, taki naparsteczek. No to jedziemy dalej. No tym razem klamra od paska. Szukamy dalej. Tak, tutaj mamy sygnał dwadzieścia osiem. No i tutaj jest folia. <clears throat> Taka może od mleka folia. No zobaczymy. No dobra, jest tutaj na wierzchu. Teraz sprawdźmy.
No i proszę zobaczyć, jak ładnie pokazał, że to folia i to od mleka. No bardzo ładnie. Kolejny sygnał siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy i takie podwójne bicie. No i proszę, takie srebro, chyba jakaś broszka. No, to jedziemy dalej. No, zobaczcie, jakiego diabełka znalazłem. No starsze roczniki będą wiedzieć, co to za zabawka. Na odpustach były sprzedawane, się naciskało i w powietrzu wypychało jęzor diabła. Taka zabawka. No to lecimy dalej.
Tu mamy ciekawą
Ciekawą sytuację, przełączę na głośnik. Chyba to już jest. Tu między stalą coś jest. O, i tu jest właśnie w stali kolor. Ja no to wykopię, żeby pokazać. <clears throat> Już jest na wierzchu. No i co my tu mamy? No i jest. No teraz się koperta od zegarka trafiła, chyba od zegarka. Przynajmniej taki kształt ma. A może wisiorek jakiś w środku coś było. Dosyć głęboko się działo. <clears throat> Jakaś koperta od czegoś. Ale co to mogło być, tego nie wiem.
Tak, no i mamy niespodziankę. To jest srebrny kawałek jakiejś może misy. Ale co ciekawe, bo chodzimy po, yy, po polu, gdzie wcześniej chodziłem z Tekneticsem i kolega miał kanarka dwieście pięćdziesiąt. No i teraz poprawkę robię. Golden Mask pięć plus. No i zobaczcie. Srebro. I to druga część. To jest zdobienie, tu chyba koziołek jest. Nie chcę tego tak naginać. I to jest ten koziołek. Pokazywałem w jednym filmiku właśnie tą chyba część, nie pamiętam. E, także ładnie. Kawał srebra, ciężkie. To chyba miało sześć gram. No i dalej szukamy. No i mam kolejny guzior. Taki duży. Cały. Takie małe podsumowanie. Chodziłem dwie i pół godziny po polu przechodzonym już przez, tak jak wspomniałem, Kanarek dwieście pięćdziesiąt i Teknetics. Jeszcze to udało się wykopać. Chodzę, nie chodziłem po, po całym polu, tylko tyle, co mi się zdążyło w tym czasie zrobić. Skończyła mi się woda, cała butla w dwie i pół godziny wypita. Jest niemiłosiernie gorąco. Ale chciałem pokazać właśnie a propos przechodzonych miejscówek. No fakt faktem, te sprzęty Teknetics, Eurotech Pro i, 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 i Garrett dwieście pięćdziesiąt, no nie są chyba zbyt głębokie. Niektóre rzeczy to naprawdę z głębokich dołków wyciągałem. No a to, co się udało takie do kolekcji zebrać, no to taki ładny, zdobiony chyba guzik. Kilka guzików, dwa, monetka, pięć fenisi w ładnym stanie. No i te dwie rzeczy srebrne, taka nabijka srebra, no i ta ozdoba srebra. Z tego się cieszę. Może uda się naprostować. Yy, koperta chyba od zegarka, chociaż nie ma pewności, bo nie ma tu żadnych takich uchwytów na pasek.
Nie wiem, co to może być. No i naparstek. No jeszcze tu wrócę, posprzątam dalej. Może coś jeszcze się uda wyciągnąć. No to, to zapraszam. Pozdrawiam.